O co chodzi? To po co ja mam pilnować pokoju, jak tam nikogo nie będzie? He?
Wiola, to jest tajemnica. Nie możesz jej wygadać.
Okej.
Dobra?
No.
To jest twoja tajemnica, nikomu.
Okej, okej.
Jak rano wstaniemy, to mamy wiedzieć, czy ten.
Okej.
Się dowiemy.
A nie jest kibelek, Jola?
Nic nie może powiedzieć.
Ja nie mogę, obrzydliwy pokój. Czacza, tu jest okropnie. <laughs> Mi się to nie podoba.
Jest czas. I gdzie jest ten?
A gdzie jest wanna z bąbelkami? Co oni sobie w ciula lecieli?
Nie wiem, to jest prysznic tylko.
Najgorszą chyba królową dla mnie to była królowa Izabela. Wczorajsza królowa, bo co? No, bo jak palemka odbije na główkę, to odbija. A teraz Iza myśli, że podoba się Czaczy, może się podoba, nie wiem. I bardzo jej dobrze z tym. I Paweł też za nią lata. Poczuła się doceniona kobieta.